Jak tam nad morzem?
Zajebiście.
Wszystko dobrze?
No pewnie.
Bo ja podchodzę do najbardziej opalonych osób. I pan jest taki bardzo opalony. Jak...
Ja nie chcę żadnych interwencji w, w Teleexpressie.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ja w tym momencie znajduję się w zagajniku, w którym chowam się przed mocnym dzisiaj nadmorskim słońcem. Jestem w Brzeźnie, czyli w jednej z nadmorskich dzielnic Gdańska. Morze jest za mną, czyli tam być może to morze słychać, a być może tego morza nie słychać. W każdym razie ja, zgodnie ze zwyczajem, będę pytał ludzi, co tam u nich słychać najlepszego, co się dzieje, a także jako, że jesteśmy nad morzem, będę zadawał pytania o tematyce nadmorskiej. Zapraszam. Dobra, do Teleexpressu pan nie pójdzie. I jak pan długo nad opalenizną pracuje?
No proszę pana, tydzień czasu trzeba pracować.
Tydzień czasu? A wcześniej pan był biały jak y, tam...
No do białych nie należę.
Jakoś opalić tak wyjątkowo.
E, zejdźmy ze ścieżki rowerowej.
tak, tak, tak.
E, nie, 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 brąz wystarczy, delikatny brąz, tak.
Jesteś z PiSu?
Y, nie, ja jestem z internetu.
Jak jesteś z internetu, to może pogadać, bo jak z PiSu, to nie.
Tyle, ile wypiję, tyle ja się opalam. Nie?
Dobra, jak długo pan, ile pan pije dzisiaj?
No, już te cztery.
Mu z PiSu to co pan zrobiłby?
Byśmy nie porozmawiali wcale.
W ogóle nic?
Nie, z mędami nie rozmawiam.
Kurde, ale oni tak myślą o tych, co nie są z PiSu.
Nie.
To w dwie strony działa. Idziecie na plażę, czy wracacie?
Wracamy.
Wracacie? A czemu? Co się, co się wydarzyło?
Musimy iść do pracy.
Do pracy? Na którą? Do... We dwie idziecie do pracy?
Tak.
Cztery piwka?
No.
No to pan dzisiaj będzie jeszcze jak skwarek.
No, jak, jak zawsze.
Jakieś- Jakieś, jakieś rady?
No. No to, to właśnie to doradzam, nie?
Pies jest szkolony na PiS.
Ale nie, nie, ja nie, no to wyczuł, że nie jestem, ale lubi mikrofon. Niebieski to może z T V N-em mu się kojarzy.
Zajebiście.
Co jest najzajebistszego powiedz dzisiaj, co się wydarzyło? Czy tak ogólnie jest zajebiście?
Yy, zajebiste było to, że żeśmy zapłacili za jedną porcję obiadu,
No. Aha.
A wzięliśmy dwie.
a wzięliśmy dwie.
No co można robić najlepszego na plaży? Czy tylko pić?
Pić, opalać się, popatrzeć na ładne dziewuchy.
To prawda. To taka trójka jest.
No, Podstawowe.
Trzy najważniejsze rzeczy. Przerwa w treningu, czy to się...
Tak, bo tutaj mój brat poszedł po ziemniaczka.
Po ziemniaczka?
Tak.
Jednego?
<laughs> Jednego.
Ja widzę, że pan ma chyba fajrant. Fajrancik jest?
Jeszcze nie.
Dobra, a wszystko przekopane? Bo ja robię sondę i pytam jak tam. Czy wszystko już załatwiona dzisiaj robota?
Nie.
Jeszcze pan ciężko pracuje.
Tak jest.
<laughs> Dobra, na plażę pan się wybiera?
Nie.
Yy, nie wybiera. A czemu?
Bo mam pracę.
Nie, dla niego, ja nie wiem takich rzeczy.
A, a, a co jest właśnie? Bo to jest temat przewodni, jest taki, co jeść najlepiej nad morzem?
A, ja Yy, owoce.
Owoce?
No.
A masz jakieś? Już zjadłaś.
Nie, teraz już, zjadłam, już zjadłam, no.
Dobra, a co to były za owoce?
Yy, bananek.
Bananek.
No.
Jed, czyli jeden, czyli owocek jeden.
Ja jestem stąd, ja się opalam przez cały rok.
Tak, no.
Pan jest...
Psem.
Aha, no, No pan jest tubylec, czyli pan w ogóle nie ten, nie, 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 będzie się...
Ja jestem tubylec. Nie bawią mnie te rzeczy.
Nie, ba, nie bawią pana rzeczy.
Nie bawią młode dziewczyny.
Ale pan jest tyłem. I kapelusze, nie mogę nie zwrócić na nie uwagi. Rewelacyjne, czy kupowane w tym samym sklepie.
Nie.
I pani ma, widzę, trochę z Australii ten kapelusz.
Ja, tak.
Nawet zdecydowanie.
Tak.
Czy pani, czy pani jakoś emocjonalnie z, War- z Australią powiązana?
Nie.
Czy była pani?
Sympatią tylko Czuję.
Sympatią. Lubi pani kangury?
Czuję tak.
Bo niektóre są naprawdę...
Ja bym z błękitnym poćwiczył.
No właśnie o to chodzi. Tak.
Czy byśmy razem poćwiczyli?
To ja- to ja idę zapyta- Ja idę zapytać, ja idę zapytać, <laughs> dobrze, idę zapytać.
Może by poszła na dwa.
Jak się ćwiczy? Bo pani ściąga wzrok, nie będę tego ukrywał, yy, wielu mężczyzn, bo tam rozmawiałem przed chwilą. I jak pani jest tyłem w tych leginsach, bo się leginsy, to, to napra no naprawdę ma pani wiele wzroków yy, na sobie. Jak się ćwiczy z taką presją? Czy pani jest przyzwyczajona?
No właśnie nie, do tej pory nie miałam tej presji, teraz pan na mnie...
A, to, o, to zepsułem...
Tak jest.
Co, co? A, Nie, ja nie, ja nie jestem z gazety.
Ja nie.
Ale pani mnie zaczepiła. Pani z internetu.
A nie, nie, Widzę, że pan My nie
Nie, nie.
Pan- Ale to ja, ale ja mam.
mamy internetu, to się nie
To się dogadaj. Wy nie macie, ja mam. Bo pani jest najbardziej sportowo, pani trochę mniej.
Oczywiście.
A dlaczego tak?
No bo to jest trener nasz. No to
A pani jest trenerem.
Ja tu tylko podziwiam dziewczyny, to one właśnie cisną.
Znaczy ja wiem, wszyscy, wszyscy uśmiechnięci.
Koleżanka trener, wie pan.
Bo, bo ten daszek jest taki yy, wyklinowy, to nie jest aż taki sportowy. Czy pan już na plaży był?
Już byłem dawno.
I jak tam?
Wczoraj.
Opalił się pan? A co pan opalał?
Opaliłem się trochę. A, brzusz, ple, Brzuszek.
Brzuszek? Bardziej brzuszek czy plecki?
Plecki, brzuszek.
Co pana najbardziej na plaży przekonuje? Ciepło, spokój, ludzie, można popatrzeć na jakieś, nie wiem, fajne dziewczyny.
J ten.
Trenera zapytam, ile trening jeszcze potrwa?
Godzinkę, w sensie, no jeszcze czterdzieści minut.
Kurde, to długo. No dobra, no to tam powiem, że jeszcze tam posi, bo oni nie chcą iść do domu, oni nie chcą iść do domu. Tak, ty. Jakieś rady dla, dla, dla ludzi, którzy boją się na przykład yy, opalać, bo pan się nie boi, pan nie ma, nie ma hamulców, że tak powiem. Pan lubi się poopalać.
Ja już od najmłodszych lat bardzo lubiłem chodzić na plażę.
No. Pytam, czy wszystko w porządku?
Wszystko w porządku, jak najlepszym.
U pani też? Pie, a, U męża co?
U męża gorzej.
A właśnie, no właśnie chciałem zapytać, do tego pi pije, tak, że co się stało w rączkę?
Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała, albo rączki, nie? Na deskorolce.
Na deskorolce pan jeździ?
Taki- Tak.
Kur, a pan zaczyna, czy to już jest...
E, no właśnie zaczynałem.
Już, pan Chciałem was zapytać, czy już jesteście po plaży, czy dopiero idziecie?
I już nie chcę.
Po.
Po? Po?
Tak.
Jak długo dzisiaj? Jaki był wynik?
Trzy godziny.
Trzy godziny?
Tak.
Po, ten, że ten, że chciałem zapytać, czy podać rękę, żebyście nie... nie, nie. Dobra, a jak się włosy sprzedają? Nie, poważne złamanie, czy takie...
E, no dwie kości.
Dwie kości?
Mhm.
O ja.
E, Przedramieniowa i łokciowa jakaś taka.
Łokciowa,
Ile gips będzie?
No cztery tygodnie minimum, nie?
Cztery tygodnie, to teraz ciepło się zrobiło.
no.
Albo...
No dopiero tydzień.
O ja.
<laughs> Także jeszcze...
Czy pani się śmiała? Czy raczej był... Czy raczej był...
To jest, to jest chore pytanie, bo wiadomo.
Jak ty poważona?
Na, na, na początku o Boże, a potem był jakiś taki, czy odwrotnie? Czy właśnie...
Nie, nie, ja, ja jak leżałem już na, na betonie, Jak kłoda, tak, nie mogłem się ruszyć.
kłoda? Ale ja się śmieję, a może to było y, poważne bardzo, jak pan leżał. Nie, nie, dobra, to śmiejemy się dalej.
ja Się, ja się też śmiałem, tak.
dobra, śmiejemy się dalej, no.
No i jak leżałem na, na, na betonie, to wołałem żonę, żeby pomogła podnieść z tego betonu.
Kochanie, kochanie, a!
Nie, nie, bo żona po prostu ze śmiechu nie mogła.
A bo wtedy jeszcze nie widziała.
Do tej pory nie może.
Czy wszystko dobrze u pana? Bo pan z tą głową w tym leżał. Wszystko dobrze?
Nie, czemu? Bardzo dobrze.
Dobra, bo tak Pan, teraz plecki, teraz plecki pan robi.
Oczywiście. Na... Tak, dokładnie.
No Dobra, bo przód ma pan już zrobiony.
No tak.
Czy jacyś faceci się też... Yy...
No jasne.
Są faceci?
No tak, z włosami na nogach.
I oni naprawdę? A to takie żarty.
Naprawdę.
A to tak...
Nie, nie, nie żarty.
Przychodzi facet z włosami na nogach, tak?
Tak.
I chce mieć wplecone? Wplecione?
Tak.
Ale zrobiłeś to tak?
Tak.
Naprawdę?
Naprawdę.
A był pijany, czy nie wiem?
Nie.
Naprawdę?
Naprawdę.
To jest aż... Ja robię różne dziwne rzeczy, ale tego na to nie wpadł. Ile trwał pana?
Ja robię, proszę pana, po pięćset sztuk wszystkie.
Aha.
Znaczy dwieście, dwieście i dwieście. I schodzę i do widzenia.
Czy pan z jednostki wraca?
Nie.
Bo tutaj od... Nic?
Nie, to jest kupione.
Kupione, do, ale pan jest wędkarzem, komandosem, Służby Ochrony...
Tak, tak. Nie,
Po... Je, jeszcze raz?
Wędkarz.
Wędkarz. A pan był dzisiaj na, na rybach?
Nie, dzisiaj nie, bo ja do pracy chodzę. Na noc na razie nie. Ja w sobotę i niedzielę jeżdżę.
Ogólnie ciepłota ciała jest wyższa w ciąży.
Aha.
E, natomiast jeżeli chodzi o słońce, to nie, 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 odczuwam jakoś inaczej I nie przeszkadza.
Nie Aha. Ostatnie pytanie. Najlepsze do, do jedzenia na plaży kebab, zapiekanka czy hot dog?
Gofry.
Gofry.
Panie, sałatka.
Sałatka, czyli bardzo fito, fit, fitnessiarsko bardzo.
Lody.
A, to no właśnie.
Bułka.
Buł, ale Bułka z serem.
Bułka z serem.
Sama robiona samemu.
Rogale.
Rogale.
I, i wodę.
Może jakąś zupkę. Zupki są pyszne.
A jaką? Krem bardziej? Czy
E, krem pomidorowy jest przepyszny tutaj. Więc polecam.
Krem pomidorowy.
Tak.
Ja tu latam teraz co chwilę po gofry dla żony i dla syna. Bardzo dobre gofry tu mają tutaj pod tymi parasolami.
Czyli jecie dzisiaj przez cały dzień gofry?
Tak.
A pan zjadł jakiegoś, czy tylko pan lata?
ja miałem, ja miałem, ja miałem dwie bułki z domu.
I pan zmęczony? Aha, no to super, super pan się układa.
Bardzo dobrze.
Wszystko, co było najlepsze?
E,
Sama byłaś?
Ale tylko na stojąco.
Wie pan, no, utarło się, że rybka, nie? Ale ryby nie ma w tym, w tym roku jakoś tak i w ogóle jakiś czas temu chyba ryba...
ja, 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 ryb, ja jestem tutaj z Gdańska, ale najgorsze, co można zjeść, to dla mnie jest ryba nad morzem.
ja też No,
to już wolę rybę w Zakopanem zjeść, szczerze powiem, niż, bo mi się ona kojarzy z tłustym, przepłaconym czymś. Ale to taka moja prywatna...
Tłustym, przepłacone czymś i jeszcze...
Moja prywatna ocena.
I jeszcze nieświeże.
Także ja nad Bałtykiem ryby nie jem.
A gdzie indziej? W Fishburgerze na przykład. A z tymi okularami to jest y, i ten kapeluszu to rewelacyjnie pani wygląda.
No.
I jeszcze z tej maseczce, naprawdę.
Z Poznania przyjechali akurat my, my w ogóle z Ukrainy.
No, no, no.
I przyjechali do ambasady.
Z Poznania do Gdańska i teraz na plażę.
tak, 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 tak.
Wszystko dobrze w ambasadzie?
Super miasto. Super.
Jakby pan był między drzewami za ławką, to bym pana nie zobaczył.
Nie, no to dobrze.
Dobra, codziennie na plaży?
Codziennie na plaży, nawet jeżeli nie ma pogody, ale na plaży jest zawsze pogoda.
No.
To jest tak samo, wie pan, jak na motorze się jeździ. Yy, nie ma stroju na motor.
Aha.
Bo albo jest za ciepło, albo jest za zimno.
No tak, tak.
Nie? Także to jest tak samo z plażą, że po prostu y, na plażę się przychodzi odpoczywać, opalać, y, podziwiać zatokę, a ona cały czas się zmienia. To jest tak jakby kalejdoskop tak zwany.
To taki pan trochę duszę poety ma, widzę. <laughs> Wszystkiego, a jeszcze ostatnie, na motorze pan też jeździ?
Tak, tak.
Dobra, co lepsze, plaża czy motor?
E, motor.
Motor. <laughs> Wszystkie szerokości, wszystkiego dobrego, dzięki.
Dziękuję.
Na razie.
Poznaliście mnie, ale wracacie. Cześć. Tak muszę tak.
Siemka, kurde, Jesteś spoko.
Wracacie, cześć.
Powiem ci, że oglądam twoje
Bardzo, bardzo się cieszę. Wracacie, my, my tu pokażę, tam jest morze, a wy z walizkami z nadmorza. Jak To, jak to wyjaśnisz?
Dobra. Jak to jest, tak?
Jak to jest?
<laughs> Jest zajebiście, uczucie niesamowite.
Ale nie- Ale do... <laughs> Chciałem, czemu z walizką z nadmorza wracasz?
A, a czemu?
Tak, piasek?
Tak, tak, wywozimy piasek do Warszawy bezpośrednio.
Z Warszawy jesteście.
Z Warszawy i tam takiego piasku nie ma.
Warszawy wszystko kupią. Tam W Warszawie podobno wszystko, kupią.
Wszystko kupią, dokładnie.
Ty, ale ty masz chyba większą torbę.
On ma większą torbę, bo chce więcej piasku, bo jeszcze do akwarium do domu.
Bo ja chcę
Jaka cena? Jaka cena jakaś dobra? Może ja bym się...
Nie, bardziej prywatnie, nie?
Prywatnie, a dziewczynom, czy piasek imponuje dziewczynom, jak przywieźć do Warszawy?
Oj, bardzo imponuje, słuchaj, lecą niemiłosiernie.
Dobra, a opalaliście się dzisiaj?
Trochę tylko, tak z jakieś godziny,
Trochę tylko.
A wy na, na dłużej z Warszawy do Gdańska?
Nie, nie, tylko po piasek.
Dwa dni.
<laughs>